Ja pierdolę!
<laughs> Nie przeklinaj tyle! Family friendly content!
Odejdź stąd! Oho!
Ale fajnie zrobiliście.
Ten materiał jest dość wyjątkowy ze względu na dwie rzeczy. Po pierwsze, dzisiaj jest oficjalna premiera naszego sklepu, na który serdecznie was zapraszam. Między innymi ta koszulka jest z naszego sklepu, tak jak zresztą wielu z was się domyślało, bo te ciuchy z tymi palemkami nosimy od dłuższego czasu, bo je testowaliśmy i też sprawdzaliśmy, jak wy zareagujecie. No i domysłów było sporo i mogę już was oficjalnie poinformować, że ruszył limitowany preorder na naszym sklepie sandy.pl. Serdecznie was zapraszam. Także koniecznie się śpieszcie, bo w tym preorderze nie ma wcale aż tak dużo ubrań. No i tak jak wspomniałem, aktualnie jest preorder, jest on dwutygodniowy, czyli maksymalnie za 2 tygodnie dostaniesz swoje zamówienie, ale możesz też dostać je po kilku dniach, bo oczywiście zaraz je zaczniemy rozsyłać. Pracowaliśmy nad tymi ubraniami ponad 7 miesięcy. I nie jest to kolejny tandetny gotowy, jest tylko wszystko jest robione od A do Z u nas w Trójmieście. Co więcej, część tego sklepu jest u nas w domu i to wam pokażę, ale być może w następnym vlogu. W tym materiale będziemy się skupiać na czymś innym. Także wszystko jest starannie dopracowane, nawet krój, słuchajcie, musiałem tak dopracować, żeby dobrze na mnie wyglądał, a to był naprawdę wyczyn. Zresztą zobaczcie sobie sami. Sandy.pl, link jest oczywiście w opisie. A kolejna rzecz, dla której ten materiał jest bardzo wyjątkowy, to to, że robimy dzisiaj największą Kinder niespodziankę na świecie. I o ile odwzorowanie samej Kinder niespodzianki teoretycznie nie powinno być problemem, bo mamy tylko dwie warstwy czekolady i to jest wszystko, to bardzo dużym problemem było wyprodukowanie samego jajka. I za to, co zrobiliśmy, ile prób podjęliśmy, żeby ten odcinek wyszedł dobrze, powinniście zostawić tutaj łapkę w górę. Jak zostawicie ich 40 tysięcy, to robimy kolejny wielki słodycz. No i możecie też zasubskrybować kanał, żeby docenić moją pracę i żeby żaden content was nie ominął. Dlatego sprawdź koniecznie, czy ten czerwony przycisk jest u ciebie tam na dole szary. Jeżeli nie, to to zmień. Jak zapewne kojarzycie, jak robiliśmy Kinder Joy, to zamówiliśmy taką wielką plastikową formę na jajko. Tylko problem był tego typu, że nie odchodziła od niego czekolada. No i musieliśmy się z tym problemem uporać. Kombinowaliśmy wraz z Aleksandrą.
Było bardzo dużo prób, jak to ogarnąć. Siedzieliśmy, myśleliśmy nad tym ogólnie codziennie.
Tak, były różne folie, kartony. Dzień w dzień myśleliśmy o tym i w końcu wpadliśmy na pomysł.
Tak nagle.
Tak nagle. Zamówiłem mnóstwo silikonu formierskiego, takiego do tworzenia form i stworzyliśmy coś takiego. Swoją drogą do tworzenia tego wykorzystaliśmy kartony właśnie z naszego sklepu sandy.pl. I może nie wygląda to zbyt dobrze, ale mamy nadzieję, że od tego normalnie nam odejdzie czekolada. No bo silikon jest gibki, nie? Także słuchajcie, tak jak mówiłem, docencie tą pracę łapką w górę. A, i swoją drogą, jak zrobimy Kinder niespodziankę, to tak jak wam wspominałem, zostawiliście 40 tysięcy łapek pod Kinder Joy. Schowamy do środka prezent dla mojego brata, który dzisiaj też swoją drogą do nas przyjedzie i sobie otworzy Kinder Jajko i będzie w środku prezent, o ile nam to Kinder Jajko wyjdzie.
Trzeba to wyciągnąć.
No właśnie, teraz pytanie, jak to wygląda, bo tego jeszcze nie wiemy.
Bo ogólnie mój tata tutaj kombinował z tą całą formą, jak to ogarnąć.
Tak, pomógł nam bardzo tutaj pan Darek, dlatego dziękujemy za pomoc. A masz ładną koszulkę.
No dziękuję bardzo.
Całość, słuchajcie, odklejona.
Trzeba ten silikon.
Teraz trzeba to jakoś odkleić od tej formy. Widzicie, ta forma plastikowa jest, a ten silikon jest od drugiej strony.
To.
O! Dobra, czekaj.
Jest! Ja!
Ogólnie plan był taki, żeby to jajko było takie grube dotąd.
Tak, żeby to był taki kwadrat jakby zalany, tak jak tu widzicie grube.
Taki kwadrat bardziej. Niestety Paweł zamówił trochę za mało silikonu.
Ja wydałem na ten silikon 400 zł i uznałem, że to i tak już jest dużo i że to przekracza zdecydowanie limit. No i po prostu wyszło jak wyszło. I teraz jest taki problem, że jak to się położy, to to jajko się od środka odgina.
Tak, bo tutaj jest gruba warstwa, a tutaj jest taka cienka. Dlatego ja wpadłam na pomysł, że będziemy robić po prostu tak.
I w tym momencie to zalewamy czekoladą i potem, żeby to odeszło, nie będzie problemem, ze względu na to, że to jest gibkie.
Tak, bo to jest gibkie.
A podstawowym naszym problemem w tych odcinkach jest to, że właśnie wszystkie formy, z których korzystamy, są po prostu twarde. Teraz tak naprawdę, żeby odwzorować Kinder Jajko, to musimy tylko zalać dwie warstwy czekolady i czekać, aż to stygnie. Zresztą zobaczycie sami. Czasochłonne będzie tylko schnięcie. Jedziemy do sklepu.
Kupić bardzo dużo czekolady. Bardzo dużo.
Mnóstwo czekolady nam jest potrzebne i to jest tak naprawdę wszystko, także chodźmy do sklepu. No i jesteśmy w sklepie i tak naprawdę nie będziemy się tutaj jakoś dużo rozwodzić, w sensie nie będziemy dużo chodzić. Musimy kupić tylko i wyłącznie czekoladę. Wziąłem was tutaj ze względu na tradycję w tych odcinkach, że chodzimy do sklepów, tak naprawdę nie musiałem. My bierzemy czekoladę, zaraz wam pokażę w koszyku, ile tej czekolady będzie, bo będzie jej mnóstwo. No i nasz koszyk wygląda tak. Całkiem sporo tej czekolady. Nie wiem, czy nie za dużo, ale się nie zmarnuje nigdy, no bo robimy te duże słodycze regularnie. Oczywiście jak wy zostawiacie łapki w górę, wtedy to robimy i jak subskrybujecie kanał. Mamy wszystko, idziemy do kasy i jedziemy do domu. Ogólnie podjechaliśmy jeszcze do sklepu po lód. Kupiliśmy 50 czekolad mlecznych, 30...
I białych i dwa kinder jajka.
Tak, dwa kinder jajka i 5 kilo lodu. Ze względu na to, że jest 30 parę stopni i ta czekolada nam będzie stygła wieczność. Dlatego włożymy jej do jakiejś miski, gdzie wlejemy zimną wodę, dorzucimy lód, bo jeszcze dzisiaj wieczorem jedziemy po Julka i chcemy mu to dać, żeby to było gotowe. Czeka nas teraz wodna kąpiel, wodna kąpiel, wodna kąpiel i wodna kąpiel. Bo będziemy robić to 4 razy. Mega satysfakcjonujące na pewno będzie wlewanie tej czekolady do tego jajka. W każdym razie bierzemy się za topienie. Uwielbiam współpracę naszą w tej kuchni. Jesteśmy bardzo zgrani.
Ja robię wszystko, a ty sobie stoisz.
Nieprawda, nie jest tak, widzowie. Ja pogniotłem tę czekoladę, żeby były w kawałkach.
Tak, przed chwilą powiedziałam, że będzie bardzo trudno, żeby rozlać tą czekoladę w tym jajku, a Paweł, dasz sobie radę.
<laughs> Mógłbym wam teraz dać timelapsa, jak się ta czekolada topi, ale ostatnio Bartek stwierdził, że każde topienie wygląda tak samo i może dać z jakiegokolwiek innego filmu, także sprawdźmy, czy nie zauważycie różnicy. Bartek daj coś z innego filmu. Pierwsza czekolada roztopiona. Musimy chwilkę poczekać, aż ona wystygnie. I zobaczcie całą prawdę o naszym gotowaniu. Zobaczcie, widzicie?
Rozpuściłam dopiero tę czekoladę i dopiero co usiadłam.
Ona leży, a ja siedzę w kuchni. No. <laughs> Udało mi się podnieść z łóżka, słuchajcie. I robimy.
Znaczy niby taka ciężka jestem.
<laughs> Nie. Co mam robić?
Wlać mi czekoladę.
Dawaj.
A jak zepsuję?
To będzie twoja wina.
Tutaj.
No i teraz tego widzowie dobrze nie widzą.
Dobra, już, już, już. No i teraz lataj z kamerą.
Teraz lataj z kamerą. Ja nie mogę, to po co ja ją odkładałem?
Za mało jest.
No.
No dawaj więcej! Paweł, bo nie zrobimy tego, to szybko trzeba.
Za mało jest.
Za mało jest.
Za mało czekolady zrobiliśmy.
No dawaj, to rób czekolady więcej.
Dobra, już robię.
Ale daj jeszcze tą resztkę. Nie na środek, Paweł!
No Ola, pomyśl mi, daj mi resztkę, mówisz.
Ja pierdolę! Paweł, jak można... Daj tą resztkę, co tam jest.
No to mam robić, chciałem ci dawać resztkę, Ola! No i co zrobiłeś z koszulką naszą?
Paweł, kurwa, daj mi tą resztkę! Wyskrobaj to szybko!
To biorę łyżkę.
Ja robienie czegoś z tobą. Ja pierdolę!
<laughs> Nie przeklinaj tyle. Family friendly content.
Odejdź stąd!
Mieliśmy lekkie problemy techniczne, widzowie. Już jest pod kontrolą. Starczy czekolady. Mówiłem, że starczy. Dobra, czekolada jest rozlana, lód jest wrzucony. Wodę wylewasz.
Wylewa się. No a jak mam inaczej to trzymać? Za dużo mówiłam, że wlałeś wody.
Daj, ja to się tym zajmę.
Nie! Ty kameruj!
Mam stać i nagrywać, jak trzymasz jajko?
Tak.
Ja będę trzymał, Ola!
Ogarnię, ale to trzeba co chwilę obracać.
No to ja będę obracał.
Nie ufam ci. Nie, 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 nie ufam ci, Paweł.
Zostaw mnie. Zostaw mnie. No i zobaczcie, jak ja mam robić, jak ona mi nie ufa. Ogólnie robienie tego latem jest słabym pomysłem, no ale no nie mamy kiedy indziej tego zrobić, jakby.
Ej, mogliśmy to zrobić w zimę i włożyć w śnieg.
No, to byłby sztos, ale niestety...
Jeżeli nam dzisiaj nie wyjdzie, to spróbujemy w zimę.
Tak, spróbujemy w zimę. Ładną masz koszulkę, fajną przebrałaś to fajną widzę tutaj.
No, dziękuję, no. Tak.
Tak to aktualnie wygląda. Na razie efekt jest piękny.
Wydaje mi się, że teraz trzeba roztopić białą czekoladę, czekać aż to wystygnie, czekać aż ta biała czekolada wystygnie i wtedy ją rozprowadzać, dopiero jak ona będzie zimna.
Będziemy kombinować. Minęły z 2 godzinki, to nam wystygnęło.
Wystygło.
Wystygnęło.
Wystygło.
Dajcie znać w komentarzu, jak się powinno pisać. W każdym razie, no jest już takie w miarę twarde. Biała czekolada już była roztopiona jakiś czas temu, jest taka w miarę letnia.
No jest letnia, nie jest ciepła w ogóle, więc powinno się udać. Ale ty to robisz.
Może ty?
Nie ty.
Może ty?
Nie, bo jak rozwalisz, to będzie na ciebie.
Dobra, daj.
Nie, nie, na boki.
No, na boki lać.
Jak ty chcesz zrobić? Ty to tak będziesz po prostu robił?
No ja nie wiem jak. To zacznie się łamać, jak zaczniemy tym tak sobie kręcić, o. To trzeba zrobić na płasko.
Jak to wygląda?
To jak jajko!
No nie!
No to źle robię?
Tak! Ja nie wierzę! Co on zrobił? Zobaczcie to.
Stoisz, patrzysz, nic nie mówisz, to myślę, że dobrze robię. Co, przecież źle jest. Artystyczny nieład.
No byś to ręką robił?
Tak, palcami to zrobię. Myję rączki, widzowie. Widzimy się, jak to zrobimy. Tak to, słuchajcie, wygląda. Może nie jest już tak estetycznie, ale przynajmniej nie mamy problemu z laniem się czekolady.
I to był jedyny sposób, żeby to zrobić.
Tak, najlepszy.
I tak samo będziemy robić kolejną warstwę, w sensie kolejne jajko, jeżeli to da radę wyciągnąć.
No właśnie. Teraz tak zastanowiliśmy się, jak zrobić, żeby to wyciągnąć i ono ogólnie już się nie leje.
Nie dotykaj!
Dlatego postanowiłem, że postawię je bokiem w zamrażarce po prostu, żeby zamarzło dobrze i wtedy będziemy je wyciągać. Zmieści się, tylko możemy tylko raz otworzyć.
Okej. Czyli na ile to zostawiamy?
No na godzinkę?
Zostało w środku. <laughs>
I ta twoja mina.
Dobra, słuchajcie. Wyciągnąłem to z zamrażarki. Jest twarde jak kamień.
Próbujemy to wyciągnąć.
Ja mam próbować?
Zobaczymy, czy to wyjdzie. No ty! Ja bym to odwróciła do góry nogami chyba. I bym po prostu tak lekko poluzowała.
Najgorsze jest rozciąganie tego na boki teraz. Patrz, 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 patrz.
Schodzi?
Normalnie.
Oho!
Ja się boję to tak, wiesz, mocno szarpać, nie? O! Ja, to jest 1 do 1.
No.
Pękło w jednym miejscu. Dobra, zostawmy to tutaj na stole. To zostaje w nadziei, że się nie roztopi. Zostawiliśmy wiatrak, żeby na to wiał. Ty też mam nadzieję, że się do tego nie dobierzesz. A my jedziemy teraz, słuchajcie, po Julka, bo już trzeba go odebrać. Niestety jajko nie jest skończone, także no będzie widział proces tworzenia. No ale niestety zajęło to więcej czasu, niż się spodziewaliśmy. Odebraliśmy ogólnie Julka. No jak widzicie, śpi tam sobie. Julek był u kuzynki na noc i okazało się, że nie spali całą noc, bo sobie rozmawiali i oglądali Świnkę Pepe i tak dalej. I dzisiaj był na jeziorze. Jest podnięty, dlatego chyba dzisiaj damy mu spokój, zobaczymy. W każdym razie wracamy już do domku, robić dalej. Wróciliśmy do domku, Julka położyliśmy spać.
Jezu, biedny.
Tak, <laughs> jest tak zaspany. Mam nadzieję, że będzie w stanie otworzyć swój prezent, bo boję się, że to się rozpadnie, jak to przetrzymamy do jutra.
No.
Najwyżej po prostu no, damy mu prezent osobno.
Ale on, podjechaliśmy pod dom, on się obudził, mówi, co teraz robimy? Taki zajarany. Mówimy, nie no Julek, musisz się jeszcze zdrzemnąć, bo jesteś taki zaspany.
Dobra, w każdym razie ta czekolada już jest wystarczająco wystygnięta.
Tak, idealnie.
Także smarujemy, tym razem ja smaruję znowu palcami jajeczko. Teraz jest puste, teraz jest pełne. Chowamy to znowu do zamrażarki i roztapiamy sobie białą czekoladę. To nam już zastygło, mamy gotową białą czekoladkę. Speedrunuję te procesy, bo i tak one są wszystkie takie same, dlatego też nie ma co wam pokazywać. Za to warto czekać do końca filmu, na efekt finalny. Kolejna część już jest gotowa, teraz trzeba ją znowu wyciągnąć, tak że będzie satisfying moment. Łączymy je. Julian też wstał i niestety, które mamy dla niego, nie schowamy do środka, bo boimy się to schować do środka. Dlatego wrzucimy do środka karteczkę, na której napiszemy, gdzie są prezenty dla niego. Także no to, bierzemy się. Ale pękło. Zobacz tu.
O nie, mam nadzieję, że Julek tam nie zaśnie na schodach.
Julek, nie śpisz tam?
Nie.
Dobrze.
No on jest teraz zajarany.
Tak, bo on wie, że coś dostanie tutaj.
Ja nie wiem.
<laughs> O ja.
Patrz, co tu zrobiłem. No, ja się obawiam, że tych dwóch części nie połączymy ze sobą. No, popękało. Okej.
Oho.
Ała.
No to ładniej wygląda.
Ja i tak uważam, że to jest sukces.
Tak, to zrobiliśmy.
Naprawdę. Dobra, zróbmy po prostu tak, obróćmy to. I tak, uwierzcie mi, że dzięki temu to w ogóle zrobiliśmy. To jest tak ciężkie w realizacji, a się udało.
Bartek, napisz tutaj tłumaczenie, bo wydaje mi się, że nikt nie może się tu rozczytać.
Dajemy te dwie rzeczy. To wkładamy tu.
Złóż. A.
O nie, to się całe rozpadnie.
No
Patrz, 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 patrz!
Julek, chodź szybko!
Julek, szybko chodź!
Tak myślałem.
Szybko, tylko się rozpada!
Ale fajne.
Już się rozpadło.
Ale fajnie zrobiliście.
No, jakby same okręgi były super zrobione, a zaczęły się rozpadać. A to jest twój prezent. Proszę bardzo.
Okej.
Swoją drogą, zobaczcie, widzicie? Na każdego pasują idealnie te ciuszki.
Pokaż, Julek, palmę.
Pokaż koszulkę, palmę.
Spójrz pod...
Mówiłam, że się nie rozczyta.
Spójrz pod co?
Kanapę.
Ale super.
Co tam jest?
Kilka rzeczy.
No to wyciągaj.
<gasps> To są książki.
Tak, lepsze to niż gra planszowa jakaś chyba, co?
No.
No, bo ty dużo czytasz teraz, dlatego postanowiliśmy, że kupimy ci książki, a lubisz Minecraft, to będzie dobry pomysł.
Tak, no.
No i szukaj tam jeszcze coś.
O, kaktus.
I kaktus jest dla ciebie.
Jej.
My wiemy dobrze, co ten kaktus śpiewa i Julek też wie, co ten kaktus śpiewa, tak?
I rodzice wiedzą.
O, to pominimy.
To pomijamy, tak? I Julek o tym wie, tak? I rodzice też wiedzą, że Julek musi to pomijać.
I właśnie nie widzieliśmy reakcji psów na kaktusa.
No właśnie.
No to widzowie mają w nagrodę na dodatek reakcję psów na kaktusa.
Dokładnie. No a z naszego jajka, słuchajcie, zostało tyle. A, chodźmy posmakować.
A!
W sensie, wiecie, co tu mogło pójść nie tak, nie? Jakby to jest czekolada z czekoladą.
Jest okej, ale mogę w końcu zjeść tą połówkę, bo Paweł powiedział mi, że nie mogę jej zjeść i czekałam cały dzień, żeby to zrobić.
Jest dobre. No, smakuj. A daj mi resztę.
Nie, zjadłeś już swoją połówkę dzisiaj.
No dobra, no. No nie ma porównania, nie?
Ale dobra.
Mimo wszystko. No, także to jest po prostu kwestia czekolady. Ja i tak uważam efekt za totalny sztos. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na sandy.pl. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Nara, hejka, cześć.